No słuchajcie, dzisiaj wielki dzień. Zaczynamy z panem Anatolem, a w zasadzie pan Anatol z Dun. Zaczynamy odtwarzać piec. Tu dzisiaj miałem spacer farmera, tą taczkę z tym żółciutkim piaskiem. Wybrałem się, pan Anatol sobie zażyczył żółciutkiego piasku, więc musiałem wyjść z kilometr tam, o tak o, w las i tam jest taka wydma mała, no więc spacer farmera miałem rano. Pan Anatol tutaj zaczyna już rzeźbić zaprawy różne swoje i tak dalej, i tak dalej. Tylko się spierdzieliło mieszadło, więc pojechał po mieszadło. O, a tu są czynniki tak zwane pierwsze. O, tak wygląda piec rozłożony na czynniki pierwsze. No i będziemy rzeźbić. My, kurde, pan Anatol. Cegiełki, cegiełki. O, widzicie? Już tu jest podłączona cegiełka tak zwana. Mam nadzieję, że kurczę to będzie działać i że się nic nie wyrypie. O, to jest takie układanie klocków Lego. No ale to trzeba jeszcze oczywiście cegły i glinę. I tam zaprawa, te wszystkie rzeczy. I się tak odtwarza piec.
A nie, to mi chodzi, no tu, tam pozapychać wszędzie, żeby to nie ciągnęło. Tutaj, przy piecu i tu rury.
Tu, no to
Bo tu było to wełny trochę, to ja pozapychałem tam, ale za mało.
dobra. Czyli tak trochę wełny tu na dół, nie?
No, tak niedużo. No. No, szczególnie tu te rury sam zabezpieczyć, żeby nie rdzewiały.
Dobra, i na górę, nie?
No i na górze tutaj ona bok, tak o, pasek pójdzie, o. I tam pozapychać.
Dobra, to ja wezmę trochę tej wełny tam z tego. Wełna. Kurde. Trzeba będzie trochę pożyczyć ze studni. Studnia jest tu. Takie ciężkie. Nie. O. Wziąć. O, dobra, zobaczymy, co Anatol powie na to. Czy ja to teraz dźwignę? Rozwali się to wszystko.
10-20 lat może leżeć.
Nie zmarnuje się. Kurde. I to się wypełnia tu gliną, nie?
Tak, zaraz tam jeszcze wełnę. No.
Jeszcze wstawię.
A te druty to są po co? Żeby szły równo te kafle, nie?
Tak.
Ale kurde.
Tu, a stąd pójdzie tu i tam znowu tu założyłem.
A dużo tych kafli zabraknie?
No, tam sporo ich było pobitych tu przy drzwiczkach, popękane.
O.
Z 10, z 15 na pewno. Dokupywane nowe, tamte stare, z różnych kafli.
Takie tak, bo tu jest inny w ogóle odcień, taki z odzysku są, nie?
No i odcień wszystko.
Może jaki kolorowy szlaczek zrobimy? <laughs>
A cegły ma?
Cegłę, kurde, tylko pustaki.
Aha.
Mało będzie. Cegły. Z cegłą krucho. Bo cegłę to tutaj między tym...
O tu trzeba i już tu pójdzie, bo to już na palenisko, na piekarnik.
Tu, nie?
To ja będę robił tak, jak i było tu.
No.
Już.
Ten piekarnik to ja nie wiem, czy on działa w ogóle?
Czy działa, czy nie działa, ale trzeba zrobić tak, jak było.
No, <laughs> tak jak było, nie?
Tak. Słabo on tu działa niżej, bo to z centralnego to przecież ogień idzie tu, niby do kanału tam, tu później tu wraca i tu to on tu tędy to tam tylko dym stoi, tylko że on tam nie ciągnie, ale zrobił tak jak było.
Ta. Kurde, nie wiem, czy ten... Czy puścić tą wodę?
Gdzie? Do pieca?
Tu, no.
To i tak
Jeszcze sprawdzić. No jak sprawdzaliśmy,
jak nie, to już jak sprawdzone było, to co tam już?
to już nic się nie wydarzy, nie?
Tam jak oni spawają piec i hydraulik tu zrobił, sprawdzą, to już tu nic nie pocieknie.
Już to nie ma co.
Nie ma problemu.